W razie cieszymy się bardzo, że jesteście. Coś patrzę na słońce. Szybciutko.
Nie jedna z nas już próbowała jeździć, ale niektóre w ogóle nie jeździły, więc utworzymy nowy tor poprzez te wszystkie <laughs> opony.
Kartingi przygotowane, żeby takie długie nogi pomieścić?
No, kartingi mają duże możliwości, żeby regulować siedzenie, także mam nadzieję, że dziewczyny się zmieszczą.
Pierwsze przymiarki do kartingu jeździłyście kiedyś?
Ja nie jeździłam nigdy i trochę się boję, <laughs> że będą mnie zbierać. Damy radę.
Jak się czujesz w tej maszynie?
Dobrze.
A w tym kasku twarzowym?
Nie, już gorzej. Dobre, cudownie.
Było trochę strachu, czy więcej radości?
Radości.
A zwłaszcza jak się uderzało w bandy?
A ja nie uderzyłam?
Tak?
Nie.
A pani się nie rozstaje ze swoim kaskiem?
Nie, nie rozstaję się, bo potem go nie ubiorę. <laughs>
Dobrze się czuje?
Tak, bardzo dobrze.
A jak w ogóle wyścig dzisiejszy?
No zobaczymy, trochę się boję, ale emocje sięgają zenitu.
Boję się.
Pierwszy raz?
Tak.
Jest zabawa, tak.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Trochę bolą ręce, strasznie ciężko ta kierownica chodzi, ale fajnie, bardzo fajnie.
Ręce bolą, bardzo bolą.
Ale nie ma już strachu.
Dalej jest, oczywiście, że jest. <laughs> Ja się zawsze boję.
Się wyczuć, że siedziałyśmy sobie na ogonach i rywalizacja jednak była. Mimo tego, że się przyjaźnimy, to była taka zdrowa rywalizacja, taka bardziej dla zabawy niż o to, żeby wygrać.
Tytuł drugiej wicemiss kartingu
Gratulujemy na pamiątkę. Mała nagroda.
otrzymuje właśnie Patrycja Wilok.
Proszę bardzo na pamiątkę. Zawód, wasz przyszły zawód był faktycznie.
Wszędzie są kamery, wszędzie.
To proszę dodać, jak ona drzwi rozwala.
Wszystko zostało zarejestrowane.